Witam wszystkich. Dzisiaj podczas karmienia rybek zauważyłem, że się urodził małe molinezje, co jest dla mnie trochę zdziwieniem. Tutaj, jak widzicie, jest mała molinezja, bardzo ładna, czarny, czarna z... No to będzie pomarańczowy kolor z przodu jej głowy. Jak sobie teraz spojrzymy przez tą rzęsę, czy jakiś jeszcze tam widać. No to jest te, ta jedna sztuka właśnie. Tutaj karmiłem rybki. Nie widać pokarmu, bo one już tutaj, o, jeszcze trochę zostało. Też wkładam w tą rzęsę, bo tam jest pełno krewetek. O, tutaj, nie wiem, czy na filmie będzie widać. Widać, widać. Małe molinezje fajne się urodziły. Pytanie tylko od jakiej samiczki. Bo <laughs> tych molinezji się narobiło. Samiczek mam sporo, głównie niestety, się niestety. Moja ulubiona samiczka jest tutaj i widzę, że jest grubiutka. Więc ona nie urodziła, a szkoda, bo jest najstarsza, ale może będzie rodziła. I tak patrzę po tych czarnych i są takie chudsze niektóre, ale tych molinezji, tak jak wiecie, zapaliłem światło, to było znacznie więcej. Teraz, teraz już tam, nie wiem, z pięć do dziesięciu minut mają zapalone, tam się poukrywały, ale z tych molinezji małych jest, nie wiem, z dziesięć, tak myślę. pięć na pewno widziałem, więc no, jest ciekawie, jest fajnie. Bo te molinezje mają, one są z lutego, mamy sierpień, czyli nawet, no pół roku, pół roku dokładnie jakoś teraz mają. A ta jest z końca stycznia, czyli ona ma tam z siedem miesięcy, ona jeszcze mi nie urodziła. Ale możliwe, że, że niedługo urodzi, mam taką nadzieję, bo właśnie z tej samiczki będą najfajniejsze kolory. Jak dwie złoto-czerwo-, złoto-czarne tam się połączą, to jest coś rewelacyjnego. Tam jeszcze patrzę tak sobie. No tutaj patrzcie, jak ogólnie ten mech tutaj kiedyś był cały. Tutaj właśnie na tej lawie, ale już tak nie było mnie i pan glonojad największy, czyli chyba ten pan, on w tym sobie buszuje. No ten mech tam rozsiał, tutaj rozsiał i widzę, że to rośnie tam, więc zostawiam to, nie ruszam. Tutaj też kiedyś sobie włożyłem taką roślinkę, patrzcie, już drugim okiem z kalmara wychodzi. Bo to kiedyś było tylko tam, a tutaj już nawet rośnie, więc wszystko super jest. No i półroczne molinezje zaczęły rodzić następne. Powiem wam tak, no ja na pewno jak będzie pełno samców, to dam trochę do taty.
Samiczki też dam do taty, bo tego tam za dużo tutaj. I tak tego jest tutaj za dużo. Ja lubię, jak jest dużo rybek, ale jest... No jest szarańcza, nie? To jest szarańcza. Myślę, że tak z... jak już będę wiedział dokładnie, które to które, tak z dziesięć sztuk na pewno tak do taty dam. Tych większych oczywiście, bo te mniejsze tutaj mają idealnie, bo paletki ich nie zjedzą. Tutaj jest potężny samiec. On jest większy od tego samca mojego, którego kupiłem na początku mojej przygody. O właśnie. On w ogóle nie ma co się... Ten ma większy żagiel, bo jest starszy, ale ten tutaj to jest kolos. Kolos. I ładne kolorki ma. Tam jeszcze gubiki wam pokażę. O, patrzcie, jakie fajne. Kolorków już też dostają. Te, co mają wyraźne kolory na ogonkach, to są samce, a to jest samiczka. To będzie raczej samiczka. Ma tylko czarne, a tutaj widzieliśmy... O, ma już żółty. I ja po tym tak rozpoznaję na tym etapie i to się sprawdziło w wypadku tych gubików tu. To się sprawdziło. No i później kolor dostała samiczka. Tak jeszcze zobaczę, może mi się gdzieś uda wy-, wyhaczyć jakiegoś małego, jakąś małą molinezję. Tam może coś jest, nie, coś ślimaczek. O, tych rybek jest tutaj pełno. Dzisiaj jest środa, dzisiaj w ogóle wam film stawiłem, a ten film dostaniecie w sobotę, ponieważ będę na wyjeździe. I no. Mój kotek kicha z tyłu. Przepraszam was za to. Kłaczka miał, dokładnie, tak teraz patrzę. No zaraz to się posprząta. Kotki tak czasem mają, no niestety. Ja tak to się prezentuję. No jest tej rzęsy pełno. Dajcie mi znać, czy to dobrze, czy nie. Tutaj te gubiczki sobie pływają. Lampa widzę szybko. Tydzień temu była czyszczona, już patrzcie, co się tutaj stało. Trzeba czyścić, trzeba czyścić, nie ma, nie ma co. Tutaj mam oczywiście mój drugi filtr, w którym się zbierają, nie wiem, czy to się zbiera. Jakiś syf, jak filtr akurat w to tutaj wali. A tutaj też jest, to na pewno też jest samiczka, w ogóle koloru nie ma, a już jest spora. O, małe, małe gubiki. O, więc taka ciekawostka. Molinezje się już u mnie rodzą. Gubiki małe są. I teraz jeszcze muszę je dokarmić, bo podczas karmienia to nagrywałem. Jeszcze muszę dostać tabletki ze spiruliny.
I będzie, będzie pięknie. Więc no, małe molinezje się rodzą. Małe gubiki też. Teraz czekamy za wami. Legendarne zbrojniki. A czemu legendarne? Bo mam te weloniaste. Pierwszy raz w życiu w ogóle mam weloniaste. A z akwarium mam do czynienia od najmłodszych lat. Pierwszy raz w życiu mam weloniaste. Więc czekam, czekam na potomstwo weloniaste, na albinoski jakieś. Tak się to prezentuje. Fajnie, małe molinezje są, małe gubiki są. Kolorków rybki dostałem, jeszcze wam kota pokażę. A tutaj kotek chce wyjść, bo mam drzwi zamknięte podczas nagrywania. Misia. No. Nie wiem, czy słychać, jak tam mruczy. Więc żegnam się z wami. Kotek chce wyjść, już nie przedłużam. Dziękuję za oglądanie.